Elo, widzowie, dzisiaj tutorial, jak zagrać na dwa pady na Xbox One. Musimy mieć najpierw jednego pada. Jakby to do tego, żeby mieć dwa konta. Klikamy A, żeby wyjść w Fortnite. Jak wam wchodzi w Fortnite. Dobra, no i jak już weszliście w Fortnite'a, to bierzecie drugiego pada, przytrzymujecie i przy, przycisk Xboxa. Musicie o chwilę poczekać, jak wam już przytrzymało. Poka- pokażę wam się takie coś. Musicie wejść na drugie konto. Jak ktoś nie ma hasła, to od razu wchodzi, jak ktoś ma, to musi je wpisać. Ja nie mogę pokazywać X D. No i dobra, jak już to zrobiliście, to musicie chwilę poczekać. Jak znowu was przekieruję, to, to znowu klikacie na konto. No i zaczyna was logować. No i będziecie mogli zagrać na dwa pady. Się zalogowaliście na drugie konto, to tak wygląda to w lobby. I tak to wygląda w grze. Dzięki za oglądanie, proszę o suba i łapkę w górę. No i elo.